Cześć, witam was serdecznie z tej strony FanSim. <laughs> I oczywiście zapraszam was niezmiernie serdecznie do oglądania kolejnej serii Wielkiej Polski w Cywilizacji Piątce. Słuchajcie, powiem wam tak, macie dobre w komentarzach ostatnich pod filmem, za które wam bardzo dziękuję. Macie dobry pomysł odstąpienia od najazdu tutaj, ponieważ piszecie, że te moje armie, te moje jednostki wojskowe są po prostu zbyt na razie słabe. I to mi się wydaje, że całkiem jest racjonalne to, co piszecie. Także powiem wam tak, następuje kolejna tura Wielkiej Polski.
Gadewch i ni uno ein harian ac elwa o'r herwydd.
No nie, no sorry, no ale co, mam ci... Aha, no to nie, no to pogódźcie się. No trudno, papa. Słuchajcie, to jest dobra opcja odstąpienia od tutaj tych jednostek wojskowych, może nie tyle co odstąpienie, co wycofanie swoich jednostek, ponieważ atak może być bardzo, bardzo kosztowny.
جيت وانا كلي امل باش نوصلوا للاتفاق.
Stwórzmy podwaliny pod świetlaną przyszłość, podpisując deklarację przyjaźni. O, dobra. Okej. Konsul Ahmed. Maroko. Dobra, mamy podpisane z Marokiem. Jakieś tam na razie pierwsze wstępne informacje dotyczące konsulatu, czy też jakichś tam rozmów. Także ja zrobię tak. Zrobię tak. To, co żeście mi radzili, czyli niezwłocznie moje siły wycofam tutaj do terytorium mojego kraju, czyli Polski Wielkiej, powiedzmy. Ona aż taka do końca wielka to niestety nie jest. Co więcej, będę sobie tutaj wycofywał, później te jednostki będę modernizował. Jak najszybciej. Poczekajcie, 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 wy to się jeszcze wstrzymajcie. Wy też wycofujcie się. A wy nie wiem, czy nie zginiecie niestety przez te wycofywanie tutaj, przez te góry. No oni was dopadną. No cóż, jakaś jednostka po prostu polegnie. Zbrojnych mamy tutaj w gotowości i oni będą tutaj w tym mieście czuwali. Tutaj możemy a poczekajcie, zająć możemy? Czy tak nie możemy zająć na razie jeszcze? Spróbujmy ostrzelać ich. Wow. Dostali. Zostali wyniszczeni. Dobra, ale tutaj robimy sobie czuwanko dla tych rycerzy. Tutaj nam wpłynęła jakieś piraci nam tu wpłynęli. Trzeba ich zatopić. Trzeba ich zatopić, dokładnie. I teraz tak.
Tutaj jakieś układy. Tutaj mamy jeszcze jedną jednostkę, którą możemy sobie awansować. Tutaj ten wrogi oddział. Dobrze. Wilhelm wchodzi w renesans, czyli widzicie, że się inne nacje też rozwijają. Tak.
Wadem Hudin Ino Fedinoi.
Otwarte granice. No dobra.
Akailara Forneo.
No dobra, niech będzie. W sumie teraz się tak zastanawiam, czy ja dobrze zrobiłem. Neutralny. Doszły mnie słuchy, że ty i Maroko zostaliście przyjaciółmi. Wielce mnie to raduje, gdyż też z nimi przyjaźń. Aha, no dobrze. No to akurat pod tym kątem mi to pasuje. Niestety mam aż 9 mordek w dół. Miasta mi się niestety nie... O, tutaj też się Imperium Inków się też raduje z tego powodu, że zawarłem jakiś tam wstępny na razie sojusz. No i oni chyba zginą, coś mi się wydaje. Bo tutaj jeszcze zostaną ostrzelani, tak. No i niestety, ta jednostka mi zginęła. No, nic na to nie poradzę. Ale inne swoje jednostki wycofuję. Także po kolei, po kolei, tak, chciałbym je mieć na swoim terytorium. Tam będziemy się leczyli. Tutaj się wycofujemy. Na razie przynajmniej. A te jednostki dystansowe na pewno mi się tam w którymś momencie pewnie przydadzą. Dobra, je wycofujemy. Tutaj sobie zrobimy, gdzie ich można, tak się zastanawiam, w którym miejscu ich można usadowić. Może w Gdańsku sobie niech posiedzą. Tak. Dobra, ci tutaj oczywiście czuwajcie. A tutaj mam osadnika. I teraz tak, i pytanie jest takie. O, i tutaj mi proponuje ustawienie, ponieważ tutaj będą również surowce mineralne pewne. O, to miasto raczej się zbytnio dobrze rozwijać nie będzie, ale zawsze, zawsze coś. Dobra, no i Warszawa. Co byśmy tutaj mogli zrobić? Tak się zastanawiam. Wojsko, wojsko, wojsko. Tutaj mamy amfiteatr. Ogrody. No dobra, niech będą ogrody. Niech będą ogrody. Tutaj jednostka poległa. Tutaj jeszcze jest możliwość ostrzelania tak, jednej jednostki. Wy tutaj już czuwacie. A my niestety tego nie zajmiemy, bo nie ma takiej opcji. Chociaż zabierz. Bierzemy sztuki złota, one się zawsze przydadzą. I wracamy tutaj do Krakowa. No i kolejna tura. No to jest gra turowa, więc kto już ogląda wcześniejsze odcinki, no to wie, o co chodzi. Tutaj mamy przywódcę Asyrii. Stwórzmy podwaliny. Z chęcią nawiążemy z wami współpracę. Jak najbardziej. Na razie sojuszników lepiej mieć. Lepiej ze wszystkimi przynajmniej nie zadzierać. Przynajmniej tak mi się wydaje. <laughs> Dawno już nie grałem w cywilizację, więc do końca nie wiem. Maroko przyjaźni się. No to się cieszy bardzo. Fajnie.
Ależ tutaj jest normalnie dyplomacja. Dobra, wyczuwajcie, wy się leczcie. Nie, tam doradcy to ja dziękuję. Tutaj mamy jakiegoś wielkiego proroka. Dobra, pójdźmy sobie nim, tym prorokiem tutaj. Teraz zobaczymy, co będziemy mogli nim po prostu osiągnąć. Dobrze, co my tutaj jeszcze mamy? Niszcie, niszcie tutaj ten stateczek. Ok. I tutaj w Olsztynie będzie można coś wybudować. Koloseum, będą mordki. O tak, jeśli mordki, to mi są bardzo potrzebne te mordki. Jak najbardziej. Dobra, który my tam rok mamy?
Nahira ebişakesip.
On chce cukier tylko. No nie, to sorry, tak, coś za coś to nie jest. Pogódźcie się z tym. <laughs> Pogódźcie się z tym. To jest dobre, pogódźcie się z tym. Nie dostaniecie, pogódźcie się z tym. No właśnie. Dobra, teraz tak, no trzeba budować coś, żeby te... No już jest, widzę, że tylko 5 mordek. 5 mordek w dół. Spoko. Wy się tutaj badajcie. Dobra, mam już trzecią kopalnię. Tak, już trzecią kopalnię mam. Teraz tak, wypadałoby wybudować stare też drogę. Z tąd albo dotąd, może o tak, może dotąd. Kraków głoduje. Kraków nam głoduje. Nie ma po prostu żywności. Dobra. Jak oni tam wybudują, kurczę, mogłem zrobić jakieś plantacje, to bym wykarczował las i byłyby jakieś plantacje do żarcia, bo tam faktycznie słabo jest z tym tematem. Dobra, tu jest jednostka bez rozkazów, wy macie czuwać. Nic więcej, tylko czuwać. I bronić Gdańska, tu bardzo ważne miasto jest. Muszę łodzie wybudować, kraby tu mam. No i to dwa miejsca, z których mogę te kraby brać. Już tylko 4 mordki widzę w dół, ale miasta się cały czas jeszcze nie rozwijają. No ale cóż, czekamy. Patrzcie, jak ci piraci tutaj pływają w kółko. Także to, co mamy, to możliwość tylko strzelania dystansowego. Tak, w tym Krakowie zaraz coś wam wymyślimy. Ja się tak zastanawiam, czy ich tutaj po prostu już bezpośrednio na ten terytorium nie przemieścić, żeby jak najszybciej zaczęli swoje prace. Widzę, że mordki się zmniejszają, teraz już są tylko dwie. Tak. Kusznicy będą czekali w Krakowie. A wy? Co wy to możecie? Budowanie... Dobra, to nie, to tutaj zróbcie. Budowanie świętego miejsca. Ciekawe, co to jest.
O proszę, jaka kapliczka powstała. O, spoko. Niech będzie, taka jedna. Takiej jeszcze na swoim państwie nie mam. Mam kapliczkę. Nice, dobra. Zaraz będę próbował wykarczować las. O, Bizancjum, ale lacha. Dobra, co ty chcesz? Zaczyna mnie irytować. Uuu, tylko wojna rozwiąże ten problem. Szukam sojuszników. Mogę uznać cię za jednego z nich? O nie. Przykro nam. To rozczarowujące. No niestety, przykro mi, laseczko, ale się nie będziemy tutaj lali, ponieważ ja muszę bronić swojego.
Inka runakunaka wakaychinmi kay makipurayta.
Otwarte granice za 45 tur złota. No okej. No okej, dobra. Może być. 45 sztuk złota. Nie piekotą nie chodzi. Będę miał na modernizację armii, słuchajcie. Wejdą nowe technologie. Tu na razie trebusze będą tylko i wyłącznie, czyli takie urządzenia dystansowe do strzelania. Tu mam jeszcze Szczecin, on się też delikatnie rozwija. No i teraz można mu coś tutaj zbudować. Pytanie tylko co? Pytanie tylko co? Tutaj on podpowiada warsztat, że będzie większa produkcja. No, to by się przydało. Tylko strasznie, strasznie długo. Dobra, będę miał już galeon chyba jakiś za niedługo. Jak mi się tylko te mordki odblokują, widzicie, czerwone.
Ik geloof dat ik iets heb wat u enig belang zal inboezemen.
Holandia! Holandia! My, jeśli ktoś nas zwiążemy w tą współpracę. Miło to słyszeć. No, miło, miło. Tutaj widzicie, na minimapce są inne narodowości. A tych narodowości tutaj jest naprawdę chyba z 9, chyba 9, 8, jakoś dużo jest, sporo jest. Okej, dobra. Zatopmy już całkowicie ten piracki statek barbarzyńców. Już go nie ma. I mam pięknego galeona i on może atakować, słuchajcie, i ma dosyć sporą siłę. Pytanie jest tylko takie, czy możemy eksplorować go. Tak, niech on eksploruje automatycznie, a my tutaj będziemy budowali farmę na tych lasach. Dobra, tu pięknie, dotarłeś i Wrocław się pojawił. Kolejne miasto na moim, słuchajcie, wielkim planie tutaj budowy całej Wielkiej Polski. Każde miasto oczywiście tu osłabia tą mordkę, ale daje też mocny rozwój, nie? Więc to jest ważne, to jest ważne. Robotnika od razu byśmy tu chcieli, tak? No i właśnie, tutaj jest zawsze... No ale dobra, okej, niech będzie ten robotnik. Tych robotników w sumie niby jest trochę, ale nie tak, nie do końca. W Gdańsku to ja bym chciał kuter. Kuter do zbierania krabów.
Chcę tylko zobaczyć, czy ona jest... Ale to tylko ryby? A kuter nie będzie zbierał. Wiecie co? Ja zaryzykuję. Mi się wydaje, że ten kuter też on zbiera kraby. Tak mi się wydaje. No ale to zobaczymy za chwileczkę. Także co do komentarzy, dzięki wielkie.
Ik geloof dat ik iets heb wat u enig belang zal inboezemen.
Otwarte granice. No nie, jak mi amunicję proponujesz, to nie. Także dziękuję za komentarze co do tutaj cywilizacji. Jeżeli macie jakiekolwiek inne pomysły, to piszcie, bo wiadomo, pomysł jest tylko pomysłem, dopóki się to nie sprawdzi w jakimś tam, że tak powiem, boju, no to nie będę nigdy wiedział do końca, czy on jest dobry, czy niedobry. Ale zawsze, co, że tak powiem, wiele głów to nie jedna i można wtedy pomyśleć, jak dany problem rozwiązać w danej rozgrywce. Także to jest sobie zawsze dobrze liczę. Znaczy ja liczę, że wy mi pomożecie, o tak, w ten sposób chciałem powiedzieć. No, tak jak mówię, to wszystko trzeba w życiu sprawdzić. Niektóre pomysły są dobre. No i tutaj pomysł faktycznie mieliście dobry, żeby nie pchać się na razie na te wojny tutaj. Nawet z tymi takimi państewkami malutkimi. To są państwa miasta takie niewielkie. Tylko właśnie rozbudować swoją tutaj potęgę wojskową. Także tak zrobimy. Łódź chce jakiegoś dobra, chce kadzideł. A skąd ci jaka ci kadzidła wezmę? O, będziemy mieć jeszcze jedną jednostkę wojskową. No ona niestety kosztuje też utrzymanie kasy.
Ik geloof dat ik iets heb wat u enig belang zal inboezemen.
Umowa naukowa. Akceptuj. Tak, umowa naukowa jak najbardziej mi się przyda. W celu przyspieszenia badań. No i patrzcie, co tu się dzieje. Pływa mój statek już chyba. Otwarte granice. Dżingis Khan. O nie. Jeżeli nie zaproponujesz nic ciekawego, to się nie zgadzamy na taki typ tutaj wymiany. Mamy jednostkę już militarną, to jest ciężko zbrojny, możemy go tutaj wyszkolić po prostu. Na razie w Łodzi sobie zostaniesz. Dobra. Co my tutaj możemy wybudować dla ciebie? W sumie nic takiego już ciekawego. Tutaj mamy i plantację. O, tak, tu jakiś fort można zbudować. Widzicie, no słabo, słabo już pod tym kątem. Tutaj jest Braga. Portugalia się już nam tutaj osiedliła w tym miejscu. No i ja tu chyba już nic nie zrobię więcej. Nic tutaj się więcej chyba nie da zrobić. Chyba że w Szczecinie dałoby się kupić jedno z pól, a dokładnie pole to za 135 sztuk złota. Ja wiem, że to jest troszkę drogo, ale przynajmniej pozwoli mi na zbudowanie tam, powiedzmy, nie wiem, plantacji. Także niech jeszcze ten robotnik tam coś porobi.
Dobra, czy tutaj w Krakowie mam budować zwiadowcę? Tylko po co? Chyba nie. Będziemy sobie tutaj robili Koloseum, Boże, targowisko. Jeśli chodzi o kasę. No to też by się przydał warsztat, jak najbardziej. A młyn wodny jest też. O, i żywność i produkcja. O, to jest spoko opcja. Spoko opcja. Tak robimy. Tak robimy. I mamy jeszcze też w Łodzi Gildia Pisarzy. Co prawda ja za tych artystów dostaję jednak punkty minusowe. To może... No nie wiem właśnie co tutaj, bo to są cuda tak zwane. Czy mam się tu zbroić w mury? No nie bardzo. Karawany ewentualnie, ogrody. Dobra, zrobimy tą karawanę. Spróbujemy ją założyć. Dobrze. Okej. I czekamy na kolejną turę. To już jest 1550 rok naszej ery. XIV wiek. Jestem w XIV wieku. No i zaraz chyba już niedługo i fizyka będzie. Także pod tym kątem spoko. Kuter za 3 tury, ale i w Warszawie się tutaj coś zaraz pojawi. Odkryto obóz barbarzyńców. Ale dobra, my się tutaj będziemy rozwijali cały czas. Amfiteatr, kultura. No i z Warszawy nie mam tutaj w sumie tych... Nie mam karawany żadnej, także karawanę też zrobimy. Jednostki wojskowe czekają na lepsze czasy, a my tutaj zbudujemy... Budowa punktu handlowego. Budowa farmy. No nie, farmę. Jeżeli już to farmę. Dobra, jeszcze fizyka 2 tury. Spoko, dobrze. Także plan jest taki, ogólny. Rozwój państwa, wzmocnienie ekonomiczne, bo na razie widać, że ta ekonomia na razie kuleje. A budowę ewentualnie miasta jeszcze z jednego. Tutaj tak bardziej do góry. Albo nawet i dwóch. Albo bardziej i nawet i dwóch. A, dobra, my płyniemy dalej. My płyniemy dalej. Tą jednostką moją morską. Zresztą na razie jedną. I rozwijamy się handlowo. No muszę te buźki zlikwidować. Czym szybciej, tym lepiej. Tam się chyba zwalczają, jakaś wojna jest między dwoma nacjami. Jak oni się tam tłuką, tylko wiecie, że jak się jeden wytłucze z drugim, to któryś wygra. Jeżeli się do końca oczywiście zwalczą. <laughs> No i teraz uwaga, najbardziej postępowi ludzie świata. Tak, a ja jestem na 7. pozycji. Mam punktów 11.
Jest i fizyka, czyli będzie można Notre Dame, zadowolenie aż plus 10. O kurczę, to jest dobre. To by było warto wybrać. Zobaczmy sobie drzewko technologiczne i ostatnia chyba to edukacja. Dobrze, lecimy w edukację. A w Gdańsku co my tutaj mamy? Gildia artystów. Ale warsztat by się na pewno przydał. Przystań, połączenia. Dobra, to lecimy w ten typ, tak. Jasne. Dobrze. A wy się rozwijajcie tutaj, w sensie eksplorujcie. Eksplorujcie miasto. Mam i kuter. Spróbujemy go tutaj wysłać. O, będzie możliwość łowienia ryby. Jasna sprawa. Dobra, oni już się tutaj zadomowili. Bierzemy następną turę. Będziemy się zbliżać do 1600 roku. O, i buźki się <laughs> zrobiły na zero. Także zaraz miasta się powinny odblokować i powinny zacząć, że tak powiem, się rozwijać. No, Warszawa to ma dosyć wysoko, bo ma aż Jezus 12 punktów, 15 punktów. Gdańsk ma 12. 1570 rok naszej ery. Dobra. Co tutaj jest? Buddyka wchodzi w renesans. Ukończyły, dobra. Zakończyły się układy. I mamy tutaj jeszcze jakichś barbarzyńców odkrył mój statek. Rozumiem.
Gadewch i ni uno gwerinoedd ac elwa.
Konie za cytrusy. Spoko opcja. Wchodzimy to Celtowie w taki układzik. Nie ma problemu. Jeszcze Olsztyn, jeszcze 6 tur i będzie Koloseum, czyli dojdą mordki. O, i mordki się już 4 pojawiły. Zaczną się miasta rozwijać. Kraków nie ma żarcia niestety, więc tylko jest na poziomie 1. Ale tutaj chociaż Szczecin w miarę jakoś tam. Twoje miasto stało się religijne. No dobra, spoko. Teraz są 3 buźki, to w zależności widzicie, czy są te umowy, czy te umowy działają, czy te umowy nie działają. To tak to wygląda. Najważniejsze jest to, że kiedy pojawi się Olsztyn, to też dojdą te buzieczki do mnie. Okej, no i jeszcze czekamy. W pobliżu Gdańska dostrzeżono wrogie jednostki. Okej, a gdzie one są? Bo ja ich nie widzę. A, tu są. Wittenberskie trimery. No tak, bo jestem w stanie chyba z nimi wojny, a ta Wittenbergia jest tu. Tak. Także na razie zobaczymy, jak to tam będzie przebiegało.
Inka runakunaqa waqaychinmi kay
Tak, z Inkami możemy współpracę nawiązać, ależ czemu nie? Oczywiście, że tak. Dobra, już będziemy kończyć. No nie, jeszcze 3 tury. 1585 rok. Tutaj na razie jest swobodny rozwój. Łódź zaraz się rozwinie do poziomu 8.
Dobra, Wilhelm się raduje, że ja też jestem w jakimś tam komitywie z nimi. <laughs> Na razie. Zobaczymy później, czy oni, kurczę, nie wiecie, nie zaatakują mnie gdzieś tam na koniec. Ja bym tego nie chciał, ale to nigdy nic nie wiadomo. Dobra, swobodny rozwój jeszcze, słuchajcie, z parę tur i chciałbym, żeby tylko te buźki tak skoczyły wysoko dosyć. I to też będzie powodowało, że ten rozwój tego mojego całego przedsięwzięcia, jaką tam jest ta Wielka Polska, tu bym chciał jeszcze coś rozwinąć tu w tym miejscu. Mam i edukację.
Mam informacje, które mogą okazać się przydatne.
I renesans.
W renesansie.
No jesteśmy w renesansie. No i w końcu, i o to mi właśnie chodziło. Słuchajcie, teraz będziemy praktycznie wszystko podporządkowywali. Jeżeli tutaj jest jakaś możliwość drzewko technologicznego otwarcia, to wam pokażę. Skończyło się średniowiecze właśnie dzisiaj na odcinku. Jestem już w renesansie. Będę też człowiek renesansu będę, tak? Ale dopiero zacznę. Z tego, co już widziałem po zapowiedziach, które tutaj wyskakiwały z prawej strony, to już kilka nacji jest w tym renesansie, także już wyprzedziło mnie technologicznie, niestety. Ja zacznę sobie od jak najszybszego i jak najmniej tutaj potrzebnego, inaczej, potrzebnego jak najbardziej, natomiast jak najmniej zajmującego tury. Czyli będę sobie tutaj wytwarzał tą bankowość, odkrywał w zasadzie, żeby też te pieniądze zdobywać, ale zobaczcie, że później będzie można mieć i strzelców w prochsie wynajdzie i tutaj, no i fajnie, fajnie, parę dużych tutaj ekonomicznych i strategicznych będzie rzeczy. Także no, następne odcinki też się zapowiadają nieźle. Ja już w tym momencie jestem człowiekiem renesansu. Także jeszcze zrobimy na sam koniec. O, tutaj mój rekrut nie może wykryć technologii. A, no to słabo. Możemy wybrać darmową, słuchajcie, darmową jakiś ustrój tak zwany. Ja będę szukał takiego, który będzie mi dawał właśnie tą buźkę w górę. I w sumie to mi na razie daje tą buźkę w górę. Także podpisujemy to po prostu porozumienie i tylko wybiorę sobie już na dzisiaj w Łodzi jakiś element do, słuchajcie, do czego? Do właśnie wyboru. No i teraz się tak zastanawiam, co by tutaj zrobić. Tutaj kaplica, zbrojownia, uniwersytet naukowców dużo jest, będzie. Także naukowców, niech zostaną tych naukowców, szybciej będę dochodził do tych, słuchajcie, właśnie technologii.
To tyle dzisiaj, jeśli chodzi o odcinek, słuchajcie, Wielkiej Polski. Ja wiem, że to jest niszowa seria na moim kanale, ale zauważyłem, że niektórym wam się podoba. Mi się bardzo podoba, mi się dobrze tu gra. Uczę się też, wiadomo, człowiek się uczy całe życie, a tu się uczy też pewnych strategicznych rzeczy, więc wszystko się czasami gdzieś tam pokrótce przydaje. Także wielkie dzięki za uwagę, piszcie w komentarzach swoje uwagi. To tyle, pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.